Hej, siemanko ludzie, dzisiaj jest ten odcinek. Pamiętacie o filmie informacyjnym? To był dokładnie film, który mieli wy napisać pytania. Jestem smutny, bo nikt nie napisał żadnych pytań w ogóle. Ale coś ja sobie sam wymyśliłem. Może pierwsze pytanie, do której klasy chodzę? Ja wchodzę do klasy czwartej podstawowej szkoły. Ile lat masz? 10, ale w tym roku będę miał 11. Dobrze, to mój ulubiony klub. Mój ulubiony klub piłkarski to Manchester United. I sobie zobaczcie wejście Manchester United, bo sprawdzałem dziś i on wygrał to wczoraj, chyba tak, wygrał 9-0. Dobra, następny. Moja ulubiona firma Adidas. Kiedyś lubiałem Nike, ale teraz Adidas lubię. I to wszystko. Następne I pamiętajcie, piszcie pod filmem informacyjnym więcej pytań, bo to na dziś koniec. Pamiętajcie o pisaniu informacji pod tym filmem informacyjnym pytań, będę wam odpowiadał. Te, które już były, to wiecie, to nie piszę. I mam nadzieję, pamiętajcie o subskrypcji tego kanału. Jeszcze kogoś muszę pozdrowić, jak on tam miał. A to pozdrowię go na następnym odcinku, zapomniałem jego nick. Jak on tam miał? Nie pamiętam. Pamiętajcie o subskrypcji. Zaraz będę nagrywał następny film. I mam nadzieję, wam się spodobają dzisiejszy film. Pamiętajcie o subskrypcji do końca roku. Próbujemy być 100 subów. Brakło nam 98 subów. Pamiętajcie, jak wszyscy subskrybują, a ja ogólnie mam 171 wyświetleń, jak teraz powiedziałem, to jakby wszyscy subskrybowali i do końca tygodnia, to już by pokonali, żeby to i by był live. Więc dziękuję dzisiejszy film.